Chciałem się podzielić takim krótkim świadectwem. Wczoraj wziąłem moją córkę Agnieszkę od jej mamy i przyjechała do mnie na noc. I wzięła ze sobą fajną taką y, zabawę edukacyjną, y, w której są różne elementy, aby stworzyć perfumy. No i Agnieszka, powiedziałem, żeby rozłożyła wszystko na stole. Rozłożyła papier i na tym papierze położyła wszystkie rzeczy takie potrzebne jak łopatki, lejek, miarki, yy, filtr, pipety, barwnik yy, oraz herbatę taką lawendową. I taką książeczkę mi dała, żebym przeczytał, co tam, co, co będziemy po kolei robić. No i tak sprawdzam, co powinniśmy mieć i brakuje nam rzeczy pewnych, łyżeczek. Powinny być łyżeczki. Były łopatki, były pipety, wszystko było, tylko łyżeczek brakowało na tym stole. No i Agnieszka poszła jeszcze sprawdzić tam do, do siatki, czy, czy, czy tam nie ma. Niestety okazało się, że nie ma łyżeczek. No dobra, no nie ma łyżeczek. No tak bardzo chcieliśmy te łyżeczki, tak powiedzieliśmy sobie, że o, szkoda, że nie ma, ale tak by nam się przydały teraz, tak bardzo byśmy chcieli te łyżeczki, bo byśmy mieli wszystko w komplecie. I kiedy już rozpoczęliśmy, zacząłem czytać, co po kolei robić, więc wziąłem, wzięliśmy herbatę lawendową. Usłyszeliśmy, że coś spadło. Mieliśmy taki kwadratowy stoliczek, siedzieliśmy przy nim i coś spadło. I ja się tak myślałem, że po prostu coś tam se spadło, nie? Ale Agnieszka, sprawdzę, co to jest. Nie? I zeszła z krzesła i tam pod, pod stolik zaczęła tam wchodzić i szukać. I nagle ciąga łyżeczki, łyżeczki! I oboje stwierdziliśmy i byliśmy tego przekonani i jesteśmy pewni tego, że tych łyżeczek nie było, ale że przyszły anioły i po prostu przyniosły te łyżeczki nam do tej zabawy. Bardzo się ucieszyliśmy i razem wspólnie zaczęliśmy chwalić Boga i dziękować Panu Jezusowi, że jest z nami i że spełnia wszystkie pragnienia naszego serca. Amen. Chciałem się podzielić takim krótkim świadectwem. Wczoraj...
Jeszcze raz.
<laughs>